Dwudziestosiedmiolatek upozorował swoje porwanie, aby wyłudzić okup od rodziny. Sieć supermarketów oferuje klientom pięć złotych za każdego zgłoszonego złodzieja. Matka najlepszej uczennicy w szkole płaciła nauczycielce za wcześniejszy dostęp do sprawdzianów. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer siedemnaście. Estońskie służby zatrzymały czterdziestodziewięcioletniego obywatela Polski, który na dmuchanym materacu próbował przepłynąć do Rosji, aby wstąpić do rosyjskiej armii. Mężczyznę zatrzymano w nocy z piątego na szóstego sierpnia około północy, gdy próbował nielegalnie przepłynąć przez rzekę Narwę. Jak ustaliła prokuratura, mężczyzna przyjechał do Estonii z Serbii i miał przy sobie różne prorosyjskie przedmioty, takie jak pomarańczowo-czerwona wstążka świętego Jerzego czy litera Z, jednoznacznie wskazujące na jego motywację. Biorąc to pod uwagę, jak i ryzyko, że po zwolnieniu Polak mógłby próbować uciec i ponownie przedostać się do Rosji, estoński sąd zasądził wobec niego dwumiesięczny areszt. Numer szesnaście. Pewien dwudziestosiedmiolatek z Płocka, który rzekomo został porwany i od którego rodziny przestępcy żądali okupu, okazał się sam wszystko upozorować, ukrywając się w polu kukurydzy. Policjanci z płockiej komendy otrzymali zgłoszenie w piątek pierwszego sierpnia. Wynikało z niego, że mieszkaniec powiatu płockiego został porwany, a przestępcy domagają się od jego rodziny okupu. Szybko ustalono, że mężczyzna może przebywać na terenie gminy Drobin. Lokalni mundurowi oraz kryminalni z Płocka sprawdzili każdy trop, aby ostatecznie odnaleźć porwanego leżącego w polu kukurydzy. Jak śmieją się internauci, porwanie, pole kukurydzy brzmi jak uprowadzenie przez kosmitów. Drobin, polskie Roswell. Jak się okazało, dwudziestosiedmiolatek sam wszystko upozorował, a jedyne co go porwało to co najwyżej pierwszosierpniowy melanż. Mężczyzna tak upamiętniał Dzień Powstania Warszawskiego, że w efekcie sam miał problemy z powstaniem. W jego organizmie wykryto ponad promil alkoholu. Tymże promilem tłumaczył również swoje zachowanie. Za fałszywe zawiadomienie o przestępstwie, które nie miało miejsca, grozi mu teraz do dwóch lat więzienia, a zamiast latającego spodka, latający kapeć matki. Numer piętnaście. Związek Transportu Miejskiego w Warszawie ukarał jedną z kierowczyń na kwotę osiemset złotych, ponieważ jeździła ona z pluszakiem za przednią szybą. Obecność pluszowego zielonego jamnika, de facto oficjalnej maskotki polskiej marki Solaris za szybą autobusu, została zakwalifikowana jako działanie na szkodę estetyki pojazdu. Według rzecznika Z T M wszelkie elementy dekoracyjne w kabinie kierowcy powinny być uzgadniane z zarządem transportu, gdyż mogłyby one rozpraszać uwagę kierowcy czy ograniczać pole widzenia i przeszkadzać w wykonywaniu niektórych manewrów. Sprawę nagłośniła sama pracowniczka pani Ania na swoim Facebooku, zapowiadając walkę o swoje prawa. W tym celu stworzyła nawet internetową petycję Tak dla zielonego jamnika na szybie autobusów w Warszawie, pod którą podpisało się już ponad tysiąc osób. Jak napisała, walczy o to, by jamnik, którego uwielbiają pasażerowie duzi i mali, nadal mógł jeździć tam, gdzie najlepiej wygląda, aby każdy kierowca miał możliwość umieszczenia jamnika na szybie, by w ten sposób działać dobrze na humory pasażerów. Kobieta zaznaczyła, że pracuje jako kierowca autobusów miejskich już od siedemnastu lat, zaś maskotka towarzyszy jej od przeszło sześciu lat i to pierwsza tego typu sytuacja. Jak ironizują internauci, przeszkadza im jak dino w Wilanowie. Jamnik prawem, nie towarem.
Numer czternaście. Kontenery Polskiego Czerwonego Krzyża na odzież używaną znikają z polskich ulic, ponieważ coraz więcej osób zaczęło je traktować jak śmietniki na stare ubrania. To pokłosie nowych przepisów dotyczących segregacji odpadów narzuconych przez Unię Europejską. Przepisów, które od kilku miesięcy zabraniają już wyrzucania zużytych ubrań, butów czy innych tekstyliów do śmietnika. Od pierwszego stycznia tego roku stare ubrania nie powinny trafiać już do czarnych pojemników na odpady zmieszane, ale specjalnie zawożone do tak zwanych pszoków. Punktów selektywnego zbierania odpadów komunalnych, których na przykład w całej Warszawie znajduje się tylko cztery. Wiele osób, którym nie chciało się jechać ze starym ręcznikiem czy dziwnie poplamioną skarpetką swojego nastoletniego syna przez pół miasta, a jednocześnie zbyt mocno obawiając się kary za wyrzucenie ich do czarnego pojemnika, zaczęło więc wrzucać je do kontenerów P C K. Być może nawet wmawiając sobie, że przynajmniej czynią dobro. Jak się okazuje, segregacja tekstyliów miała nieoczekiwane i poważne konsekwencje dla jednej z najstarszych organizacji charytatywnych w kraju. Firma Wtórpol, do której trafiała większość ubrań z kontenerów, która segregowała i sprzedawała ubrania między innymi do second handów, za co pieniądze trafiały na dalszą działalność charytatywną P C K, wypowiedziała organizacji umowę. Firma poinformowała, że koszty składowania i spalania odpadów, bo od pewnego czasu nie można tego nazwać ubraniami, stały się zbyt wysokie. Wypowiedzenie umowy z kolei zmusiło P C K do podjęcia radykalnych kroków. pierwszego sierpnia zapadła decyzja, że większość kontenerów P C K na odzież w całej Polsce zostanie zlikwidowana. Numer trzynaście. sześćdziesięcioczteroletni kierowca z Janczewic, który zgłosił policji, że na jednej z ulic notorycznie jest przekraczana prędkość, sam wpadł jako przekraczający na tej ulicy prędkość. O przewrotnym finale interwencji poinformowała Komenda Powiatowa Policji w Piasecznie. W połowie lipca za pośrednictwem Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa mężczyzna zgłosił problem z kierowcami przekraczającymi prędkość na ulicy Jedności. W celu weryfikacji zgłoszenia funkcjonariusze drogówki wybrali się w podane miejsce. Wkrótce zjawił się pierwszy śmiałek, który w miejscu z ograniczeniem prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę jechał aż siedemdziesiąt dwa, czyli o dwadzieścia dwa za dużo. Podczas zatrzymania okazało się, że zatrzymany kierowca czarnego Audi A cztery był dokładnie tym samym, który zgłosił dany odcinek jako niebezpieczny. Co najlepsze, zgłoszeń na mapie dokonuje się anonimowo. To sam sześćdziesięcioczterolatek podczas rozmowy się wygadał, najwyraźniej licząc na wybielenie się w oczach policjantów i złagodzenie kary. Niestety próba ta nie podziałała. Portfel kierowcy uszczuplił się o trzysta złotych, a na jego indywidualne konto kierowcy trafiło pięć punktów karnych. Jak napisała policja, ta historia to nie tylko dobra anegdota, ale i ważna lekcja o tym, że bezpieczeństwo na drodze zaczyna się od nas samych. A komentarze internautów możecie się domyślać. Ha, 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 karma istnieje, precz z donosicielami. Na innych donosił, a sam nie był lepszy. Polska mentalność. Ależ to polskie donieść na sąsiada, a samemu łamać prawo. Nawet mi go nie żal. No jakby nie patrzeć, to miał rację i zgłoszenie było zasadne. Powinien podziękować policji za szybką reakcję na zgłoszenie. Numer dwanaście. Policjanci z Wielenia zatrzymali złodziei, którzy od prawie dwóch lat rozkradali miedziany dach zabytkowego pałacu Piechów. Zawiadomienie o kradzieży wpłynęło dopiero w kwietniu tego roku. W ramach czynności ustalono, że wynoszenie dachu rozpoczęło się już w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nieznani wówczas sprawcy przez wiele miesięcy wspinali się na pałac i stopniowo usuwali elementy instalacji, które następnie cięli na mniejsze fragmenty i sprzedawali w różnych skupach złomu na terenie różnych powiatów. Kradzież przez niemal dwa lata pozostawała niezauważona, ponieważ złodzieje rozbierali wyłącznie dach od strony lasu, zostawiając dach od strony ulicy. Od ulicy dach wyglądał, jakby nadal był w całości. Finalnie zatrzymano sześciu mieszkańców Wielenia w wieku od trzydziestu trzech do czterdziestu ośmiu lat. Straty oszacowano na ponad sześćset tysięcy złotych, choć jak podkreśla policja, rzeczywista wartość może być znacznie wyższa, gdyż nie uwzględnia ona zniszczeń, jakie powstały w wyniku demontażu i uszkodzenia historycznej konstrukcji dachowej. Numer jedenaście. Z kolei w Aleksandrowie Łódzkim policjanci zostali wysłani do poszukiwań siedmiolatka, który podczas nauki jazdy na rowerze z tatą tak się nauczył, że ślad po nim zaginął. Pod koniec lipca na komendę zadzwonił mężczyzna, który nerwowo tłumaczył, że stracił z oczu swojego syna, którego uczył jeździć na rowerze. Chłopiec jadący przed ojcem miał być tak pochłonięty pedałowaniem, że w ogóle nie słyszał nawoływań ojca, aby się zatrzymał i kontynuował jazdę. Kiedy opadnięty z sił ojciec zdał sobie sprawę, że nie ma już szans go dogonić, zadzwonił na numer alarmowy. Policjanci namierzyli chłopca, przeglądając miejski monitoring oraz rozmawiając z przechodniami i ustalili, że kieruje się w stronę Łodzi. Chłopiec został odnaleziony cały i zdrowy, a zatrzymali go zaniepokojeni mieszkańcy. Jak tłumaczył, wybrał się w podróż, ponieważ chciał popatrzeć na auta zaparkowane pod jego przedszkolem i cały czas myślał, że tata jest za nim. W komentarzach jak w kalejdoskopie. Jedni krytykowali ojca, ale ten stary musi mieć bebech, żeby go nie dogonił. Jego stary jak krzyczał, żeby się zatrzymał. Takiej motywacji do odchudzania jak teraz to stary już nigdy nie dostanie. Drudzy chwalili ojca, jak odjechał, to znaczy, że tata go dobrze nauczył. Inni chwalili chłopca, skoro tak wyglądała jego pierwsza jazda na rowerze, to za dziesięć lat młody bez problemu wygra Tour de France. Młody za parę lat. Jeszcze inni krytykowali chłopca, w wieku siedmiu lat już chyba powinien nieco myśleć. Do okna życia jeszcze się zmieści. Młody za parę lat. Numer dziesięć. Policja we Francji aresztowała mężczyznę, który odpalił papierosa od wiecznego znicza na grobie nieznanego żołnierza. Do zdarzenia doszło w Paryżu pod łukiem triumfalnym. Na nagraniu opublikowanym na TikToku przez jednego z łotewskich turystów widzimy, jak mężczyzna w białych dresach pochyla się nad zniczem, a następnie spokojnie schodzi z grobu, zupełnie nieprzejęty turystami. Incydent wywołał we Francji takie oburzenie, że postawiona na nogi policja namierzyła i zatrzymała mężczyznę już następnego dnia, o czym na Twitterze poinformował minister spraw wewnętrznych. Polityk nazwał jego zachowanie nieprzyzwoitym i żałosnym. Z kolei minister Pamięci Narodowej zniewagą dla ich poległych historii i narodu. W rozmowie z mediami autor nagrania powiedział, że mężczyzna nie wyglądał na pijanego i sprawiał wrażenie w pełni świadomego tego, co robi. Palaczem okazał się czterdziestosiedmioletni obywatel Maroka, który we Francji posiadał pozwolenie na pobyt. Po incydencie zostało mu ono jednak odebrane. Oczywiście, jako że to Francja i brak legalnego pobytu raczej niewiele tam zmienia, sąd skazał go na trzy miesiące więzienia w zawieszeniu, czyli w zasadzie brak więzienia, podjęcie obowiązkowego leczenia oraz wpłatę symbolicznego zadośćuczynienia na rzecz francuskich muzeów w wysokości jednego Euro. Numer dziewięć. W Wielkiej Brytanii obywatele również mogą czuć się bezpiecznie. Policjantki w podlondyńskim hrabstwie Surrey postanowiły ubrać się w obcisłe stroje i pójść pobiegać, aby sprowokować komentarze mężczyzn, a następnie móc ich aresztować. Całą akcją z dumą pochwaliła się sama policja, ogłaszając, że w jej ramach aresztowano osiemnastu mężczyzn. Jedna z funkcjonariuszek miała zostać obtrąbiona już w niecałe dziesięć minut od rozpoczęcia przebieżki, a za kolejne trzydzieści sekund inny kierowca zwolnił, tylko aby się na nią gapić. Do tego wszystkiego gwizdy czy wychylanie się przez okno, aby coś zagadać. Policjantki z nowej grupy zadaniowej swoimi interwencjami mają nadzieję pokazać panom, że to, co robią, jest nie w porządku. Numer osiem. Brytyjska sieć supermarketów Iceland oferuje klientom nagrodę jednego funta za każdego zgłoszonego złodzieja. Prezes firmy poinformował, że osoby, które zaalarmują pracowników o kradzieży, otrzymają jednego funta, około pięć złotych, na swoją kartę Iceland Bonus Card. Mężczyzna dodaje, że złodziej nie musi zostać zatrzymany ani skonfrontowany, aby klient otrzymał nagrodę. Wystarczy, że incydent zostanie zgłoszony i zweryfikowany, na przykład na nagraniu z monitoringu. Podkreśla również, że udział klientów w zapobieganiu kradzieżom może przyczynić się do obniżenia cen produktów. Nietypowa akcja zbiegła się w czasie, kiedy w Anglii i w Walii notuje się gwałtowny wzrost kradzieży w sklepach. Sama ministra do spraw ofiar przyznała, że kradzieże w Wielkiej Brytanii wymknęły się spod kontroli, a rząd zapowiedział wysłanie na ulicę tysiące dodatkowych policjantów, oby tylko nie kolejnych w strojach do biegania. Czy chcielibyście podobnej akcji w Polsce? Już sobie wyobrażam te pytania. Czy ma pan kartę konfidenta? Zapraszam do założenia dla nowych uczestników sześćdziesiąt punktów gratis. Numer siedem. Policja w Korei Południowej aresztowała nauczycielkę oraz matkę wzorowej uczennicy, które włamały się do szkoły w celu kradzieży arkuszy egzaminacyjnych. Do zdarzenia doszło czwartego lipca o godzinie drugiej w nocy w szkole dla dziewcząt w Andong. Nauczycielka weszła do budynku, korzystając z czytnika linii papilarnych, które mimo rezygnacji z pracy w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego wciąż znajdowały się w systemie. Kobiety próbowały dostać się do pokoju nauczycielskiego na trzecim piętrze, gdzie przechowywano wydrukowane testy, kiedy nieoczekiwanie włączył się alarm, zmuszając je do ucieczki. Dzięki nagraniu z kamer i tak aresztowano je następnego dnia. Dochodzenie wykazało, że jedną z kobiet była czterdziestoośmioletnia matka najlepszej uczennicy w szkole, która od co najmniej pięciu lat płaciła jej nauczycielce około dwa miliony wonów, jakieś pięć tysięcy złotych, w zamian za dostarczanie testów w trakcie egzaminów. Celem działań było utrzymanie córki na szczycie klasy, najprawdopodobniej w celu dostania się na studia medyczne. W efekcie władze edukacyjne zdecydowały o wydaleniu uczennicy i unieważnieniu wszystkich jej dotychczasowych wyników egzaminów. Numer sześć. Amerykańska armia podniosła poziom w rzece, tylko aby wiceprezydent J D Vance mógł popływać sobie w niej kajakiem w swoje urodziny. Jak donoszą media, Secret Service zwróciło się do Korpusu Inżynieryjnego Armii U S A, aby ten podniósł poziom wody w rzece Little Miami w związku z urlopem i czterdziestymi pierwszymi urodzinami wiceprezydenta przypadającymi na drugiego sierpnia. Decyzja miała zapewnić idealne warunki do kajakowania, jak również bezpieczną żeglugę agentów Secret Service. Według amerykańskiej służby geologicznej faktycznie nastąpił w tym czasie nagły wzrost poziomu wody w rzece, a zarazem spadek poziomu w pobliskim jeziorze Caesar Creek. Numer pięć. Brytyjska minister do spraw bezdomności znalazła się w ogniu krytyki po tym, jak ze swojego mieszkania w Londynie wyrzuciła czterech najemców, po czym podniosła czynsz o siedemset funtów. Brytyjczycy, w tym nawet jej własny elektorat, zarzucają polityczce skrajną hipokryzję. Tym bardziej, że Rushanara Ali z lewicowej Partii Pracy wielokrotnie sama krytykowała wyzysk najemców przez właścicieli mieszkań i obiecywała, że jej partia będzie walczyć z nieuzasadnionymi podwyżkami czynszu. Jakby tego było mało, kobieta wyrzuciła najemców, to jest nie przedłużyła im umowy, dziwnym trafem tuż przed wejściem w życie nowego prawa zakazującego właścicielom ponownego wystawiania mieszkań z wyższym czynszem przez pierwsze sześć miesięcy od wyprowadzki poprzednich lokatorów, czyli dokładnie tego, co sama zrobiła. Kiedy sprawa wyszła na jaw, kobieta próbowała się tłumaczyć, że nie przedłużyła najemcom umowy, ponieważ mieszkanie chciała sprzedać, a że to się nie udało, to wynajęła je ponownie. Jak pisze pewien internauta, założę się, że klasę pracującą nazywa pasożytami, kiedy ma pewność, że nikt tego nie usłyszy. Numer cztery. Japoński McDonald's zdecydował o zakończeniu przed czasem promocji Happy Meal z kartami Pokémon z powodu obaw o marnowanie jedzenia. W ramach sierpniowej promocji do każdego zestawu dla dzieci sieć dodawała dwie losowe karty dostępne tylko w tej akcji, na przykład z Pikachu jedzącym hamburgera. Niestety, jak się okazało, wielu klientów i wcale nie dzieci kupowało Happy Meale wyłącznie dla kart z Pokémonami, głównie aby odsprzedać je potem drożej w internecie, a jedzenie wyrzucało. W sieci pojawiło się wiele zdjęć i filmów, na których pełne torby jedzenia wręcz walały się w i przed restauracjami, stając się pożywką dla szczurów i gołębi. McDonald's wprowadził limit pięć zestawów na osobę, co jednak bardzo łatwo obchodzono, składając zamówienia w aplikacji mobilnej z wielu różnych kont. W efekcie promocja, która swój początek miała dziewiątego sierpnia, zakończyła się już dziewiątego sierpnia. Unikalne karty z Pokemonami są obecnie masowo wystawiane na internetowych aukcjach w cenach kilkukrotnie wyższych niż cena całego Happy Meala. Numer trzy. Pewien turysta w Łebie zasnął w toalecie jednej z restauracji i obudził się dopiero w środku nocy, kiedy drzwi były zamknięte. Do zdarzenia doszło w nocy z soboty na niedzielę w lokalu przy Wojska Polskiego. trzydziestoletni turysta z województwa warmińsko-mazurskiego wstąpił do środka, aby zjeść kebaba i skorzystać z toalety. Niestety z jakiegoś powodu, i wszyscy dobrze wiemy jakiego, jego pobyt w łazience się tak przedłużył, że mężczyzna zasnął. Kiedy się obudził, restauracja była już zamknięta, a w środku nie było nikogo z obsługi. Nie mogąc otworzyć drzwi, spanikowany trzydziestolatek zaczął wołać o pomoc, co na jego szczęście usłyszeli przechodnie, którzy wezwali policję, która z kolei skontaktowała się z właścicielem. Ten sprawdziwszy monitoring w aplikacji w telefonie potwierdził, że faktycznie ktoś próbuje wydostać się z jego restauracji i przyjechał na miejsce, by otworzyć drzwi. Komentarze internautów jak zwykle najlepsze, czyli toalet tam nie sprzątają. Łeba, miasto, w którym nocleg można mieć za cenę kebaba. Numer dwa.
Starbucks w Korei wprowadził zakaz przynoszenia do kawiarni drukarek i komputerów stacjonarnych do pracy zdalnej. Powodem decyzji była rosnąca liczba tak zwanych kagonjok, czyli osób spędzających w kawiarniach wiele godzin, traktując je jak biuro i zajmując stolik innym osobom. Kagonjok w dosłownym tłumaczeniu znaczy plemię uczących się w kawiarniach. Ruch ten szczególnie przybrał na skali w ostatnim czasie i wynika między innymi z wysokich cen wynajmu biur i mieszkań. Właściciele kawiarni często określają kagonjok jako złodziei prądu, którzy okupują stoliki, zamawiając tylko jedną kawę. Tymczasem, jak wskazują badania, jedna kawa rekompensuje właścicielowi lokalu jedynie jedną godzinę i czterdzieści dwie minuty zajmowania stolika, po czym przestaje mu się to opłacać. Koreański Starbucks zaktualizował swoją politykę siódmego sierpnia. Oprócz komputerów stacjonarnych i drukarek, zakaz wnoszenia objął również listwy zasilające, a nawet duże przegrody biurowe, którymi co bezczelniejsze kagonczoki odgradzały się jeszcze od innych gości, aby ci im nie przeszkadzali. To jednak nie koniec. Najbardziej wyrachowani potrafili zostawiać swój cały sprzęt w kawiarni i wychodzić na lunch do innych tańszych lokali, nie zostawiając w Starbucksie ani grosza. Numer jeden. trzydziestojednoletni bezdomny z Brazylii stał się internetową sensacją po tym, jak spontanicznie wziął udział w lokalnym biegu na osiem kilometrów tylko aby wypocić kaca. Mężczyzna wystartował bez rejestracji w samych japonkach i mimo braku przygotowania ukończył trasę i otrzymał medal. Nagranie z drona szybko obiegło media społecznościowe. Po nagłośnieniu historii mieszkańcy sprezentowali mu buty do biegania, sportowe ubrania i okulary, a także zaproszenia na treningi oraz do udziału w przyszłych imprezach. Aktywiści społeczni zapewnili mu ponadto tymczasowy dach nad głową i zbierają środki na budowę domu. trzydziestojednoletni bezdomny powiedział, że od biegu w ogóle nie pije i w końcu czuje, że może coś zmienić w swoim życiu. Spontaniczny udział w biegu uznał za punkt zwrotny i początek nowego, pięknego cyklu w życiu. Okej, i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!